W dzisiejszym odcinku ja, Lisiak, Yuko oraz Wolfeniusz spróbowaliśmy narysować Pokemony, które stworzyła nam sztuczna inteligencja. Koniecznie oglądajcie do końca, bo niektóre z nich wyszły naprawdę świetnie. W dzisiejszym odcinku ja, Yuko oraz...
<clears throat> I tak teraz cicho mamy siedzieć, czy...
Nie wiem.
Czy jesteście gotowi, żeby wylosować swojego... No dobra, ja...
Czekaj, to my tego nie mieliśmy zrobić wcześniej, ja już wylosowałam.
A nie, ja wam losuję, patrzcie.
Nie, nie mieliśmy.
A, no nie!
Dobra, patrzcie. Mamy coś takiego. Generate i co nam się wylosuje?
Twoja stara.
Ty, fajne!
Co to jest?
Ej, fajne! Ty!
Co to jest?
Zaraz, ja jeszcze nie jestem na streamie.
Dobra, biorę, idę rysować.
O, dobra.
Zacznijmy od stópek.
Ja
<laughs> Co to jest? Dobra, nie.
Aha, że Pedranter tylko.
Nie wchodzę w to, nie wchodzę w to.
Tak.
Boże, ja zanim zacznę rysować, mi już połowa
Dobra, powiedzmy, że...
O.
czasu. Dobra.
Nie wiem jak wy, ja mam już szkic, lol.
No ja dopiero zaczynam rysować, nie?
Ja nie.
Cyk.
Ja nawet nie zaczęłam.
Aha, bo to są jakby krabie łapki? Nie wiem, co to jest.
Cyk. Co to jest? Słuchaj, to wy robicie jakieś szkice?
No, troszkę.
No.
Ja od razu, ale po prostu...
Ziom, słuchaj, ja...
Ziomuś.
Ziomu...
No.
<laughs> Ja już zapomniałam, co miałam powiedzieć, więc nie powiem wam.
Kurde.
Ziomuś, słuchaj mnie teraz. Cyk, cyk, cyk.
Listen to me now, little shit.
On ma coś takiego.
Nie, chłop ma w ogóle róg, jednorożec.
No. Ja już nawet widzę, jak mogłaby wyglądać jego ewolucja. A to jest jakaś kaczka z rogiem, co jest? Nie, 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 kurde, co to jest?
Ja nie wierzę.
Co to jest, naprawdę.
<laughs> O Boże, ja nawet, ja mam tylko twarz, ja mam kółko na ekranie, nic więcej, tak?
Nadal postępy czynisz, dasz radę.
Nie, nie, serio, ja myślałem, że to lepiej wyjdzie, naprawdę.
Nadal to.
12, 11, 10, 9. O, dobra, już kopiujcie, odstawiajcie tablety, odstawiajcie myszki, odstawiajcie wszystko.
Aż.
3, 2, 1 i wysyłamy na czat Pokémon.
Dobra, już.
Dobra,
Dobra.
A, pika mi tu, ała, pika.
wiem.
Pika mi to, dobra.
<laughs>
Pika mu.
Dobra, to
I...
Dobra, 10 na 10, wow, oceniam go normalnie.
wysyłamy. Jesteście gotowi? Dobra, to zacznę, to
Dobra,
Nie, ja nie jestem.
dobra.
czekajcie, idzie na który czat, na który
Czekaj, czekaj, ja nie jestem.
Na hashtag czat Pokémon, najniżej na całym...
czat, który czat?
Nie zdążyłam pokolorować oczu.
O, nie, nie mogę znaleźć.
Czekaj, bo ja muszę...
To moja...
Dobra, odliczaj, odliczaj.
Czekaj, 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 bo ja muszę...
Okej, wysyłamy. Ty, jakie ładne!
Dobra, w sumie nieważne, no.
Ej, fajne.
Mój jest normalnie 10 na 10.
Pedranter, co się z tobą stało? Czekaj, jeszcze... Kurde.
Fajne to. Nie wiem, o co chodzi.
O Boże.
Dobra, tutaj mamy...
A mój się nie chce wysłać.
Mój wygląda jak Pepe Dziobak.
Wolfeniusz, where your Pokemon?
O, masz.
Wygląda jak Pepe. <laughs>
Ty!
O Jezu, oj.
Złoto. Wy przynajmniej macie pokolorowane oczy, a ja tu nie wiadomo, co się stało.
Ej, ja przecież mam...
Wolfeniusz to zrobił w ogóle bez konturów, wszystko.
Czekajcie, ja wam powiem.
Kontury nie znam.
Ej, ale ładnie zrobiło Yuko, mi się podoba, a Lisiak ma...
No, jaka jest fajna.
Lisiak ma...
Przecież to nawet nie przypomina tego Pokemona.
Mój to jest Pepe Pan Dziobak.
Ty, ale fajne! Podoba mi się.
Cudownie twój wygląda. I to idealne koło na głowie, piękne.
Water. A tutaj nagle jakieś roślinne coś, dobra. Generate i...
Uwaga.
Co jest?
Co to ma być? Nie, czyli co to jest? Bo ja nawet nie wiem, gdzie to ma głowę.
Dajcie
Co to jest?
XD.
mi tutaj
Wysyłam.
Ja poproszę 20 minut.
potrzebuję.
Nie, 10 minut myślę, że wystarczająco jest.
Ale co to?
15, 15,
Dobra.
10
15 minut.
Dobra.
minut!
15.
15 minut, dobra.
Co to jest?
Dobra, 3, 2, 1, startujemy. 15 minut mamy. Mamy 15 minut.
Jakie startujemy? Ja muszę ci jeszcze...
Startujemy.
Rozpocznij nagrywanie znowu.
A ja muszę jeszcze tego usunąć. Dobra, ja i tak sobie poradzę. To będzie jakiś mityczny Pokémon.
Chodź, chodź ile, zobacz. Widzisz ten, tego tutaj, coś?
Pozdrów Lilę! Lila! Lila, jesteś single? Jesteś single? Dobra, nie żartuję, żartuję, żartuję.
Jezus Maria.
Ile, widzisz to?
Żartuję.
Widzisz to? Słuchaj, no to to jest Pokémon, wiesz, to
Wstyd mi za ciebie, Pedranter.
<laughs>
jest Pokémon.
Ona ma 7 lat, Pedranter!
Wyobraź to 6 ma lat.
O kurde! I w taki właśnie... Nie, nie, ej, ej, chłopaki, nie, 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 proszę, nie, nie! Mówiła, że ma 12.
Też zrobiłeś inną perspektywę.
No nie, bo tutaj tak jakby z lewej do prawej stoi.
Serio? Nie zauważyłam nawet.
Kurde, znowu się timer zwalił, no naprawdę.
Dobrze, dobrze, let's go, timer się
Dobra, poradzisz se.
Tak, let's go, let's go,
zwalił.
Nie, timer leciał, tylko się nie nagrywał, więc...
let's go.
A, okej.
No, błonę.
Jestem ciekawa, najbardziej ciekawi mnie to, gdzie ludzie sobie wyobrażają głowę w tym czymś.
Ja już mam głowę.
Ja też.
Ja też.
Głowa to dla mnie...
Mi się wydaje, że to będzie jakiś legendarny Pokémon, czy coś w tym stylu. Jakby...
Ta, imo tak.
Tak, tak.
Albo jakaś ultra bestia, albo mityczny chociaż Pokémon. Wiecie, o czym mówię, co nie?
Ultra bez.
No.
Czy Ultra Beast to wątpię, ale ja
Tak. Oglądałyście
Najlepsze jest
wiem, o czym mówisz.
Pokémon
to, że nigdy nie grałam w
Oglądałem.
i
Pokemona, ale obejrzałam całą serię.
Mi się wydaje, że to by była ultra bestia, bo wiesz, jest karta.
A i które Pokémony obejrzałaś?
Wiesz, czy to by był Ultra Beast to wątpię, ale to by mogło być jeszcze.
Nie, tak, mi się wydaje, że to by były ultra beast, bo mamy już taką kartanę, która jest po prostu kartką. Dobra. Oj,
Daj.
Wow.
właśnie koniec! Pika, pika, kurde. Pika tu, dobra.
Dobra, zrobiłem. Wyszło mi, let's go.
Przechwytywanie okna. Nie to, kurde, naprawdę.
Oh my god.
O, dokładnie, to też możemy schować.
To jest tak złe.
Dobra. Czy jesteście wszyscy gotowi, żeby to wysłać?
Dobra, czekaj, bo nie mogę. O, dobra, już słuchaj.
Dobra, zaczynamy.
To jest tak bardzo tragiczne.
Dobra, 3, 2, 3, 2, 1, dobra.
Dobra, gdzie jeszcze raz? Zgubiłam ten kanał, o dobra, jest. No, mam. 3.
Okej, to jest mój. <laughs>
Lisiak, zajebisty!
Co jest?
To jest Yuko.
O kurde, Yuko, ale dowalony, no.
Jaki dowalony! Ej, Lisiak! Ty co jest, co Yuko narysował?
Lisiak jaki szef!
Ale... Ej.
<laughs>
U Lisiak to wygląda jak zwykły Pokémon, ale u Yuko to naprawdę wygląda jak jakiś legendarny Pokémon. Ale...
Moje zostawmy bez komentarza.
No, że nie.
Wolfeniu, co ty zrobiłeś? Wolfeniu, kto cię... Wolfeniu, kto cię...
Ej, mi przypomina takiego jednego Pokemona, ale nie pamiętam, jak on się nazywał.
Moje zostawmy bez komentarza.
Taka żaba też z szalikiem.
Pokémon żaba z szalikiem?
Coś było.
Frołki?
A no ten,
Ej, no Frołki! Frołki, rzeczywiście, Frołki.
Wow, nie no, Yuko.
Uwaga, zobaczmy.
Uwaga.
O kurde!
Co to jest?
Co to jest?
Czym ty jesteś?
Ty, ej, fajne! Za dzieciaka, słucham.
Beka z ciebie.
Powiem wam, że ten generator ma jeden bardzo poważny minus.
Oho. No i znów Yuko narzeka.
Nie wiadomo, co tu się dzieje.
Yuko, naprawdę!
Znów Yuko narzeka.
Naprawdę.
No to masz ładny rysunek, proszę bardzo.
A no rzeczywiście.
Ja już powinnam za to dostać wypłatę.
<laughs> Chciało być, no. No, pieniążków się zachciało, no to słuchaj, to.
Weź, ja jestem ostatnio się spłukałam.
Ogólnie Pedranter nikomu nie płaci.
Kupiłam tablet za ile? Nie pamiętam już nawet. Ale kupiłam za cały hajs, jaki miałam tablet graficzny, okej. I jestem spłukana całkowicie.
Ale dostałaś za lipiec wypłatę już przecież.
Chcecie wypłatę.
Tak?
Dostał. A nie, dobra, to był za co? Ty, ja wam nie dałem wypłaty za lipiec.
Jezus Maria.
Sekunda! Pika, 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 kurde, pika, widzowie.
Czekaj, co?
Dobra, koniec.
Piki i kaka w Papalandzie.
Wysłane, wysyłamy.
Jacy widzowie!
A, no racja, nie widzowie. Nie, wcale nie widzowie, dobra.
<laughs> To
No to ban, nara.
3, 4.
jest róża. Ej, uznajmy, że to jest kwiatek.
Dobra.
Uznajmy, że to jest kwiatek, okej?
Ło, ty! Ale dowalone!
Jak kwiatek.
A już wysyłacie już.
To jest kwiatek.
Mhm.
To jest kwiatek.
Wolfeniusz, coś ty zrobił, kto cię skrzywdził, naprawdę.
To jest kwiatek.
To jest mój idol.
Dobra, dobra, zostajesz wyrzucony.
To jest kwiatek.
Czy bo nie wiem, co się stało.
Ej, ale szczerze mówiąc, to co Yuko narysowała, to mogłoby być prawdziwym Pokemonem, szczerze.
Piękne.
Pięknie to wygląda, Yuko.
<laughs> 10 na 10.
A na moje narzekasz, Pedranter.
Okej, Wolfeniusz, zwracam honor. Zwracam.
Jezus Maria, złoto.
O Jezu. Dobra, w końcu mogę mrugnąć, w końcu mogę mrugnąć.
<laughs>
Okej.
Pedranter.
Ej, dobra, wyślijcie wszystkie swoje prace na te.
Ikoną.
Na twórczości.
No nie, bo spoilerujesz odcinek, ty głupi jesteś, ja pier...
Nie.
Mam to w dupie!
Nie,
Jebo!
Nie, moje
Nie, no
nie,
wysyłaj, moje są
nie, no nie.
Pedranter!
premium, moje są premium.
Pedranter!
Moje...
Jest moje...
Nie, Pedranter, ty jesteś odklejony.
No Pedranter, nie wysyłaj tego!
Jezus.
Pedranter to odkleja.
Nie, Pedranter, nie wysyłaj tego, bo cię skanceluje.
Chłop sobie sam kanał psuje. Nie, ja nie mogę, wychodzę, wychodzę.
Pedranter, bo cię skanceluje. Dobra, Pedranter is cancelled.
Nie da się.
Pedranter is cancelled.
Pedranter odwala. On się chce już pochwalić.
Nie, Pedranter is cancelled. To koniec kanału Stareon.
Ej, w ogóle.